W sobotę 17 lutego, po słownej sprzeczce, 22-letni mężczyzna zidentyfikowany jako Bahram zaatakował dom swojej rodziny uzbrojony w karabin szturmowy Kałasznikowa, zabijając 12 osób. Wśród ofiar byli jego rodzice, trzech braci, dwie siostry, szwagier i czterech siostrzeńców. Trzech sąsiadów odniosło obrażenia, ale przeżyło. Strzelanina miała miejsce w wiosce Mazraeh Imam w prowincji Kerman w Iranie. Bahram uciekł z miejsca zbrodni, a następnie został zastrzelony przez policję w pobliskiej wiosce. Lokalne media donoszą, że Bahram pomścił śmierć swojej siostry z rąk ich ojca 10 lat temu, wydarzenie, które wywołało w nim głęboko zakorzeniony gniew i urazę.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na YouTube.